I kierunek Góry Pieprzowe. Ale chyba polecimy teraz na Kraśnik, później z Kraśnika na prom w Zawichoście i tam się przeprawimy i kontynuujemy dalej plan wycieczki. 12 motocykli, 3 osoby nowe, reszta to stali bywalcy grupy naszej. Też nie wszyscy przyjechali, niektórzy pracują dzisiaj. Zostało nam 6 km do promu w Zawichoście. To znaczy to jest prom z drugiej strony Zawichostu, czyli promem dopłyniemy do Zawichostu. Póki co fajna pogoda, bo ani gorąco, ani zimno. Wiaterek też ustał. Padać nie pada. Grupa w komplecie. Co jest? Jadę, zobaczę. Coś się grupa rozłączyła po moim zapewnieniu, że grupa w komplecie.
Dwóch zostało, bo coś odpadło, jakiś plastik, mówi, od motocykla, coś mocują.
Aha, aha.
Może poczekamy, nie?
No, no, no. No to dobra, to jak to poczekajcie na nich tutaj, ja pojadę tam do grupy i powiem im, żeby też czekamy. Dojedziecie do stopu i w lewo dacie, w lewo. Jakiś plastik odpadł komuś. No ale to zaraz nareperują i się widzimy wszyscy.
Kiedyś grupa liczyła 3 osoby. Plan był takie założenie, że wszyscy mieliśmy motocykle bardziej takie wyprawowe, w teren gdzieś, ale zrezygnowaliśmy z terenu i zostało nam szosowo tymi motocyklami. I grupa teraz liczy lekko ponad 20 parę osób. No i fajnie, jesteśmy na przejeździe, na promie. Tu się zatrzymamy i będziemy odpoczywać. No i góry pieprzowe zaliczone. Fajny widok, polecam naprawdę. Praktycznie przed Sandomierzem, parę kilometrów przed Sandomierzem. Warto sobie to wygooglować i odwiedzić. Widok. Góra z takim pięknym widokiem na Wisłę, na Sandomierz. Ale głodny już jestem. Jadą. Fajną restaurację znaleźliśmy. Polecona była przez pana prowadzącego łajbę. No i wracamy na Bychawę na początek, a później z Bychawy na Lublin.